Wędrówka kolorowego motyla. Dawno, dawno temu w słonecznej dolinie mieszkał kolorowy motyl o imieniu Fik. Jego skrzydła mieniły się błękitem, fioletem i pomarańczem, przyciągając wzrok każdego, kto go zobaczył. Fik miał jedno wielkie marzenie. Chciał zobaczyć, co znajduje się poza jego ukochaną doliną, gdzie kwiaty pachniały, a trawy rosły wysoko. Pewnego ranka, gdy rosa jeszcze połyskiwała na liściach, Fik postanowił, że czas ruszyć w świat. Z pełnym ekscytacji sercem uniósł się wysoko nad doliną i rozpoczął swoją wędrówkę. Pierwszym przystankiem Fika było ogromne pole słoneczników, które rozciągało się aż po horyzont. Słoneczniki były tak wysokie, że ich złote głowy wydawały się dosięgać samego nieba. Motyl z zachwytem obserwował ich majestatyczne piękno, jakby zapraszały go do tańca. Fik postanowił z nimi zatańczyć. Krążył między kwiatami, czując, jak słońce delikatnie ogrzewa jego skrzydła. Po dłuższej chwili pomyślał jednak, że czas ruszać dalej. W końcu miał przed sobą całą podróż. Lecąc dalej, Fik dotarł do ciemnego lasu. Z początku zrobiło mu się trochę straszno. Cienie drzew wyglądały jak olbrzymy, a dźwięki lasu brzmiały tajemniczo. Jednak nagle zauważył coś niezwykłego. Przed nim, niczym gwiazdy na nocnym niebie, pojawiła się wioska pełna świetlików. Małe światełka otoczyły Fika, rozświetlając ciemność i zapraszając go do zabawy. Fik wirował, wirując razem z nimi, a jego skrzydła lśniły w ich blasku. Znów poczuł szczęście, ale wiedział, że czekają na niego kolejne przygody. Po opuszczeniu lasu Fik dotarł do rozległej łąki, gdzie spotkał swoje kuzynki, inne motyle o pięknych, różnorodnych kolorach i wzorach na skrzydłach. Całą grupą zaczęli tańczyć nad kwiatami, krążąc wokół siebie w harmonijnym tańcu. Każde z nich mieniło się innym kolorem, tworząc niezwykły obraz na tle błękitnego nieba. Fik cieszył się chwilą, wiedząc, że jest w dobrym towarzystwie. Kiedy słońce zaczęło zachodzić, nadszedł czas pożegnań, a Fik postanowił ruszyć dalej. Po całym dniu lotu Fik dotarł do szerokiej rzeki, nad którą wisiała przepiękna tęcza. Kolory tęczy odbijały się w wodzie, a ich barwy były tak wyraźne, że Fik nie mógł oderwać wzroku. Nigdy wcześniej nie widział czegoś tak pięknego. Podleciał bliżej i poczuł, że jego serce wypełnia się radością i wdzięcznością za to, że może być częścią tego niezwykłego świata.
Patrząc na tęczę, przypomniał sobie, dlaczego wyruszył w tę podróż, by odkryć piękno w każdej chwili. Teraz wiedział, że było to możliwe na każdym kroku. Po wielu dniach pełnych przygód Fik wracał do swojej doliny. Miał w sobie mnóstwo nowych wspomnień, obrazów i dźwięków, które z radością zaniósł swoim przyjaciołom. W swojej podróży odkrył, że piękno świata kryje się nie tylko w dalekich krainach, ale także w małych chwilach i przystankach. Każdy napotkany widok, słoneczniki, świetliki, kuzynki, tęcza, miał w sobie magię, którą można dostrzec tylko wtedy, gdy patrzy się z otwartym sercem. A morał tej bajki jest taki. Każda droga pełna jest pięknych chwil, jeśli tylko umiemy je dostrzec.